Dobry wieczór, Krzysztof Muszyński, Legionet. Ja chciałem zapytać o, o tą drugą połowę, bo przeważnie w tym sezonie to był moment, w którym Legia się rozpędzała, a tym razem e, gra legionistów jednak zgasła i tych sytuacji bramkowych było bardzo mało i chciałem zapytać z pana z perspektywy, z czego to wynikało.
Wynikało z tego, że nie było gry w drugiej połowie. Nie da się rozpędzać, jak piłka nie jest na boisku. Nie da się rozpędzić, jak piłka jest y, więcej czasu w powietrzu niż na ziemi. Nie da się rozpędzić, jak y, rzeczywisty czas gry jest jaki jest. Nie było meczu w drugiej połowie. W pierwszej już też było mało, więc nie da się rozpędzać w ten sposób.
Tomasz Sokołowski, Radio dla Ciebie. Panie trenerze, to na pewno, że tutaj Legia miała problemy z tymi długimi zagraniami Puszczy Niepołomice, ale też można piłkę zebrać, można piłkę utrzymać i można w piłkę grać. Ale tego, tego mi brakowało, że jak Legia miała w piłkę, to tego brakuje Legii, żeby grała w piłkę. Jakby miała piłkę przy nodze, to wtedy Puszcza by nie grała w ten sposób, a można tak powiedzieć pokrótce.
Powiem tak. Problem w Polsce jest, że nie wiadomo, co ludzie chcą. Szczególnie ludzie piłki. Bo tak, jeżeli chcecie dobrą piłkę, to takie boisko jak dzisiaj, które jest dwa razy dłuższe niż powinno i które decyzja jest tak, żeby boisko nie zlać, pomimo tego, że jest trzydzieści stopni, to nie będziecie mieli piękną piłkę. Bo piłka stoi, nie da się grać na jeden kontakt, nie da się prowadzić, nie da się przy... No, pan był świetnym piłkarzem, no, reprezentant. Pan wie, coś, co, co to znaczy grać na takim boisku. Ja nie szukam wymówki, żeby była pełna jasność, nie? Natomiast jeżeli chcecie pięknej gry, jeżeli chcecie szybka gra, to muszą być wymogi, które do tego zmuszają. Przynajmniej jest lato, nie ma wymówki. Boiska muszą być dobrych, nie? E, druga rzecz, tak jak mówię, no, póki zarządzanie meczem się trochę też nie zmieni i się zgadzam w stu procentach, nie? Że, nasz, że my powinniśmy wziąć piłkę i przy, poprzez jakości dominować. No tak, no ale to jest futbol, nie? A czasami to nie wyglądało jak futbol, nie? A ktoś jest od tego, żeby prowadzić mecz. Więc tak jak mówię, no, musimy być lepsi, musimy się poprawić, mogliśmy więcej wykorzystać przestrzeń między liniami, absolutnie tak się zgodzę. Natomiast ciężko mi jest coś więcej powiedzieć na temat tego meczu, bo meczu nie było po prostu. No. Jest mi tylko przykro, że ludzie muszą to oglądać. No. I ja też, bo muszę robić analizę tego meczu i ciężko mi będzie.
Trenerze, tak spróbuję znaleźć jakąś odpowiedź. To kto jest temu tak naprawdę dzisiaj winny, że Legia wyjeżdża rozczarowana?
Ja, ja jestem winien. Wy i te wasze szukanie winnych ludzi. Nigdy nie, o, to jest kolejny powód, dla którego nigdy nie będzie lepiej, bo w naszym klubie jest kultura szukania winnych.
A to, to nie doprowadza do niczego. To jest drużyna. Jak wygramy, jesteśmy najlepsi. Jak przegramy albo nie wygramy, jesteśmy najgorsi. No nie, to tak nie wygląda. Szanujcie też pracę przeciwnika. Ja wiem, że wy byście chcieli wszyscy, żeby Legia tu przyjedzie pięć zero, ale przeciwnik też pracuje, przeciwnik ma plan, przeciwnik ma styl. Ten styl jest jaki jest, ale jest ich prawo wybrać styl, w jakim grają. On bardzo utrudnia działanie przeciwników. Wiecie, kiedy ostatni raz ktoś tu wygrał? Bo ja wiem na przykład.
W tym roku nic.
No tak, to był w listopadzie albo w październiku, nie? I to jest przypadek? Więc przestajmy z tą kulturę szukania winnych, bo do, do, doprowadza do niczego. Chcecie mieć lepszą piłkę, kochajcie piłkarzy. Wiecie, jaka była reakcja w, w Danii na błąd Narteja, z którego strzeliliśmy na dwa dwa, tego młodego osiemnastoletni? Stadion śpiewa jego nazwisko. Dziennikarze napisali, ile dobrego on zrobił. W Polsce to jest nie do pomyślenia, bo wy ciągle szukacie krew. Ale potem chcecie piękna gra, młodych na boisku. Jak? Kultura sama ich zabija. Jak mają być te piękne... Nie, bo wy szukacie krew, non stop szukacie krew. Wygraliśmy z Brøndby, jesteśmy uff, najlepsi na świecie. Nie, nie jesteśmy. Tak jak dzisiaj nie jesteśmy najgorsi. I nie będziemy szukać winny. A jeżeli chcecie winnego, ja jestem winny, nie ma problemu. Szerokie warki mam, ja poradzę sobie z tym. Jestem winnym ja.
Znaczy jedyne, do czego zmierzałem, to po prostu chciałem znaleźć jakąś przyczynę tej porażki. Czy zakładamy, że po prostu...
Przyczyna jest wiele, bo to jest piłka nożna, to jest kompleksowa gra.
To dopytam jeszcze to trochę inną kwestię. Czy wiadomo już co z Jurgenem Czelhaką? Czy ta przerwa będzie dłuższa, krótsza?
Mm. Naderwany przywodziciel, minimum myślę, że trzy tygodnie, może go nie być.
Dzień dobry, trenerze. To ja już nie będę się postaram się nie szukać winy, tylko tak teraz zerkam na statystyki. Legia zbierała w tej drugiej połowie szczególnie mniej drugich piłek. No i tak patrzę na te przebiegnięte kilometry, to też na korzyść Puszczy. Czy to, czy to jedno na drugie miało jakiś wpływ?
Oczywiście, to jest bardzo dobre pytanie, bo to jest pytanie dotyczące gry. Bo w tym kraju w ogóle się nie rozmawia o grze, tylko szukamy sensacji jakieś. I teraz tak, w drugiej połowie nasza linia obrony nie skracała tak, jak powinny. Ze względu na tym, jak napastnicy szli do pressingu, zbyt duże odległości były między naszymi formacjami. To powoduje, że zawodników środka pola i też napastnicy, jeżeli chodzi o powrót z nad piłką i wywalczenie tej długiej piłki, mają zbyt duże odległości. No. Puszcze też jest zespołem, który się w tym specjalizuje. Chcą grać te długie i drugie piłki. No i w drugiej połowie rzeczywiście lepiej zbierali. Um, przyczyny były takie, no trochę, ba, ba, trochę kompaktowość musimy mieć większą w każdym momencie, nawet jak przeciwnik gra długą piłkę. Powrót z nad piłką powinno być lepszy, identyfikacja przeciwników do drugiej piłki poprzez pomocników powinno być lepsze i powrót napastników z nad piłką, żeby zbierać te drugie piłki w linii wyżej, powinno być lepsze. To są rzeczy, które Musieliśmy robić lepiej w drugiej połowie mm, dzisiaj. Ale w obronie swoich piłkarzy powiem, że tego nie trenowaliśmy, no bo skupiliśmy się na inne rzeczy i my nie możemy wszystkiego trenować, bo tych treningów nie ma. Wiecie o tym. Wróciliście z nami z czterdzieści osiem godzin temu. Dziękuję bardzo. Wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Puszczy, ok? Dziękuję.
Cóż, gratulacje dla zawodników, bo zremisowaliśmy z zespołem faworytem ligi. Zespołem, który swobodnie może wystawić dwie jedenastki, <clears throat> a może i trzy, posiadających naprawdę bardzo dobrych zawodników, a, a poza tym bardzo dobrze grających, yy, będących w bardzo dobrej dyspozycji, co pokazał mecz czwartkowy w Danii. A z tego miejsca też im życzę przejścia do kolejnej fazy pucharów i zajścia jak najdalej. Niech godnie Legia reprezentuje Polskę na scenie europejskiej. Dziewięć lat temu, bo to za chwilę taka data wybije, gdyby mi ktoś powiedział, że po meczu z Legią remisowym będę czuł niedosyt, to bym kazał się puknąć w głowę komuś. A dzisiaj tak jest. No, o ile do przerwy Legia nas, szczególnie tym stałym fragmentem, siedem rzutów rożnych do przerwy i, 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 i trzeba też powiedzieć bardzo groźnych, bardzo groźnych stałych fragmentów, to po przerwie uważam, że to my chyba byliśmy trochę bliżsi strzelenia bramki na trzy dwa. No, szczególnie ten niewykorzystany karny, ale remis wynikiem jest sprawiedliwy. My podchodzimy do tego w sposób taki, jak powinniśmy podchodzić, z satysfakcją, że postawiliśmy się groźnemu przeciwnikowi. Ale to już jest za nami, to jest historia. Przed nami bardzo ważny kolejny mecz i, i na tym się już skupiamy.
Ja mam dwa pytania. Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Pierwsze pytanie o kontuzję i zmianę w przerwie. I druga, drugie pytanie o ten rzut karny mimo wszystko, bo Kraczun do tej pory no, wykonywał te karne, tutaj strzelił, może był bliski Tobiasz obrony, no ale był to skuteczny strzał i skąd decyzja o tym, że by jednak oddać piłkę innemu zawodnikowi do wykonywania tego karnego?
Jeżeli chodzi o karnego, to yy, Artur jest pierwszym wytyczonym zawodnikiem do strzelania karnych, ale jest taka umowa między nami, że zawodnik, jeżeli się nie czuje, czy, czy jest decyzyjność na boisku między nimi. I tu rozumiem, że zapadła taka szybka decyzja. Ja to biorę na siebie. Ja mogłem wkroczyć, kazać mu strzelać, ale to są doświadczeni zawodnicy i, i No i taka sytuacja, gdyby Gini strzelił, nie byłoby tematu. Nie strzelił, więc dywagujemy. Widocznie Artur nie czuł się na tyle mocno, oddając piłkę Giniemu. Tyle, no to się zdarza, nie tacy zawodnicy nie strzelali karnych, żałujemy, bo różnie to się mogło potoczyć i, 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 i to była ta wyborna sytuacja na to, żeby wyjść na prowadzenie. Temat zamknięty, wyjaśnimy go jeszcze w drużynie, ale no, to już za nami i, i tak jak mówię, odpowiadam na pytanie, zawodnicy podjęli taką decyzję, mimo że, mimo że trochę, trochę inaczej pewne rzeczy ustalaliśmy. A to pierwsze pytanie, bo jeszcze Jakow na dwie minuty przed końcem pierwszej połowy nieszczęśliwie zblokował dośrodkowanie na luźnej stopie i, no, i podkręcił kostkę. W przerwie pod, zapadła decyzja, że zmieniamy, mimo że on sygnalizował, że pięć dziesięć minut jeszcze postara się wytrzymać, ale było w moim przekonaniu to bez sensu, bo mogłoby raz podwoić czy spowodować większy uraz, a dwa, miał żółtą kartkę, gdzieś mógł nie dobiec, nie, nie dojść i, i coś wykonać ratunkowo, więc y, jakąś interwencję i nie, nie chcieliśmy ryzykować, więc szedł. Zobaczymy jutro, jaka diagnoza będzie, ale mam nadzieję, że to jest uraz, który, który szybko się uda wyleczyć.
Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Szymczyk, Legia kropka net. Powiedział pan, że kilka lat temu nie uwierzyłby pan, że będzie pan czuł niedosyt po meczu z Legią, z remisu. To ja zapytam inaczej, czy przed meczem uwierzyłby pan, że najlepszym zawodnikiem Legii w tym meczu będzie bramkarz?
Hm. No i tak się będziemy <laughs> prześcigać w różnych e, ciekawych rzeczach. Tak jak powiedziałem, Legia to jest markowy zespół, jeden z markowych w Polsce zespołów, e, który no, stawia sobie wysokie cele i bardzo dobrze. No i jest duża satysfakcja. Oczywiście grając otwartą piłkę z Legią moglibyśmy mieć duże problemy. Dzisiaj do przerwy nie wszystko nam to wychodziło, jeżeli chodzi o grę w defensywie, ale, ale uważam, że całe ustawienie, cała dyspozycja zespołu w grze obronnej, szczególnie po przerwie, nie była zła, a wręcz, wręcz pozytywna. Mówimy tylko o karnym, ale ja uważam, że mieliśmy jeszcze ze dwie, trzy takie sytuacje, w których mogliśmy się pokusić o bramkę i niekoniecznie tymi prosty, najprostszymi środkami, ale satysfakcja jest ogromna, bo, bo to jest dziewięć lat pracy w jednym klubie na scenie polskiej piłki, w tym środowisku chyba rzecz nie do tej pory nie, nie często spotykana. No i Chciałem powiedzieć przez to, że mam ogromną satysfakcję, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, mimo że jest wielu niezadowolonych z pewnych sposobu naszej gry, czy, czy tego, po co sięgamy. Ja to zostawiam za sobą. My mamy ogromną satysfakcję i patrzymy na siebie. E, opinie niektórych osób, no to są ich opinie, mają prawo, każdy ma prawo do swojego zdania. Podsumowując, mam ogromną satysfakcję, tak jak i zespół, jak i chyba klub, z tego, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy i, i bądźmy w nim naj, jak najdłużej. Niekoniecznie musi się to wszystkim podobać.
Dzień dobry, trenerze, Piotr Kamiński, T V P Sport. To ja właśnie trochę w temacie opinii właśnie, bo mm, domyślam się, że nie słyszał pan cytatu trenera Feio, który wspominał o tym, że boisko było dwukrotnie dłuższe niż powinno, nie było też zroszone wodą. E, I powinny być jakieś odpowiednie regulacje do tego, więc tak zostawiam właściwie ten cytat i czy pan chciałby coś dodać, czy...
Że...
Chodzi tutaj o wysokość trawy, podejrzewam.
A, że trawa. Ja już się kiedyś wypowiadałem po jednej z konferencji i chciałbym, żeby trener Feio nie odbierał tego do siebie pers en persona. Po prostu my wynajmujemy stadion Cracovii Kraków i korzystamy z gościnności, za to z tego miejsca dziękuję. Bardzo chcemy jak najszybciej wrócić na, do Niepołomic. Szkoda, że Legia nie będzie miała przyjemności zagrać w Niepołomicach, ale my bardzo chcemy, przynajmniej w, tej, w tym sezonie, ale my bardzo chcemy tam wrócić do siebie. Tu korzystamy, tak jak powiedziałem, z gościnności i z tego, jaki mamy obiekt. Przynajmniej ja mam taką informację. I bardzo mi się ciężko do tego odnieść. Ja już mówiłem, nie odpowiadam za podlewanie trawy ani za jej koszenie. Stadion, boisko, rozmiary boiska, bo ja też z tym się spotykałem, spotykaliśmy w Puszczy, że, że za wąskie, że za blisko kibice siedzą. Gramy na jednakowym placu i ja tak do tego podchodzę, obydwie drużyny. No trudno, każdy ma swoje zdanie. Nie będę tego więcej komentował.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr Weszło. Ja chciałem zapytać, tak już trochę podsumowując te cztery mecze, dwa punkty na waszym koncie. Co pan teraz czuje? To jest wkurzenie, jakaś taka świadomość, że mogło być lepiej, czy jednak w optymizmem patrzy pan w przyszłość, teraz mecze z dwoma Beniaminkami i starcie z Koroną Kielce, jak pan gdzieś patrzy na te najbliższe tygodnie?
Bardzo dobre pytanie.
To jest uczucie z jednej strony mm, takiego y, niedosytu, bo przede wszystkim mi zależy na tym, żebyśmy grali w taki sposób, w którym po meczu będziemy schodzić, będziemy już mieli dużo pokładów takiej pozytywnych emocji, że, da, że drużyna zrobiła wszystko, żeby w danym meczu wygrać. I myślę, że ten mecz dzisiaj taki był. E, tu niedosyt jest szczególnie w tym ostatnim naszym spotkaniu i, i, i tyle. No, mamy dwa punkty, patrzę z ogromnym optymizmem. Też trzeba popatrzeć, z kim graliśmy w tych pierwszych czterech kolejkach. Dzisiaj Legia nawet rok do roku, w tamtym roku zagraliśmy w czwartej kolejce z Legią. No to jakby miał porównać, no to kadrowo, no to jest przy całym szacunku do piłkarzy, którzy grali w Legii wcześniej, to dzisiaj no to jest, myślę, mocniejsza Legia, a, a na pewno szerszym, szerszym garniturze. I w tamtym roku mieliśmy cztery punkty po czterech meczach, dzisiaj mamy dwa. Bierzemy to jako zdobycz i zrobimy wszystko, żeby w kolejnych meczach zbierać kolejne punkty, bo przypomnę, że po trzynastu kolejkach mieliśmy dziesięć punktów w tamtym roku i potrafiliśmy z tej sytuacji wyjść obronną ręką. Dokładamy ten punkt. Tak jak pan powiedział, czekają nas bardzo trudne mecze, bo to wcale nie będą łatwiejsze mecze niż z Legią czy, czy, czy z Jagiellonią. A, a po prostu oczekiwania będą większe wobec nas samych, my sami do siebie i, i dla mnie dzisiaj to jest najważniejsze, żeby jak najszybciej się zregenerować, jak najlepiej przygotować się do meczu z Lechią Gdańsk i na tym się tylko skupiam.
Dzień dobry, panie trenerze. Łukasz Kotuniak z portalu Prosto z Autu. Ja mam pytanie, bo dzisiaj wydaje się, że po siedemdziesiątej piątej minucie w dalszym ciągu naciskaliście Legię, staraliście się ciągle atakować i czy to właśnie jest coś, nad czym państwo pracowali, żeby też w tej końcówce meczu w dalszym ciągu utrzymać wysoką intensywność gry? Dziękuję.
Chcieliśmy to zrobić, ale no nie, nie wszystko wychodzi. Trochę złych decyzji podjęliśmy przy jednym rzucie wolnym, przy aucie, ale nie chcę, to, to są chwile, emocje. Piłkarze też je mają w sobie i, i no po prostu troszeczkę źle, złe decyzje były wyborów, jeżeli chodzi o pewne rozegrania. Ale trzeba, bierzemy ten punkt, trzeba być zadowolonym. W końcówce Legia oddała też bardzo niebezpieczny strzał. Tutaj Kevin świetnie się zachował i, i myślę, że ma pan rację, że, że to ostatnie piętnaście minut można było jeszcze docisnąć, ale, ale stało się jak się stało i, Ten mecz zakończył się remisem. Ja chciałem podziękować kibicom naszym dzisiaj za doping. Rzecznicy nigdy nie dziękuję, więc dzisiaj bardzo jej dziękuję za profesjonalną pracę i wszystkim Państwu życzę miłego wieczoru. Dziękuję bardzo.